Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie z mojego klubu Viking Team Nowy Sącz. Ja nazywam się Kamil Janik. Jestem głównym organizatorem otwartego seminarium z Joanną Jędrzejczyk, które odbędzie się już lada moment. Na tą chwilę Joanna znajduje się na plakacie za moimi plecami, ale dosłownie za 2 godziny będzie stała tuż obok mnie, będzie prowadzić dla Was seminarium Muay Thai, kickboxing, także myślę, że każdy pasjonat sportów walki, nawet najbardziej wyrachowany, wyłuska dla siebie jakąś ciekawą technikę. Także co, lecimy. Jedziemy dalej, dopieszczamy kolejne elementy. W sumie to już ostatnie elementy. Ścianka zdjęciowa, roll-up do bagażnika, ciach. Co mogę powiedzieć na temat tego, co się dzisiaj wydarzy? Naprawdę jestem mocno poruszony, zachwycony całym wydarzeniem, dlatego że mój klub jest na rynku niespełna 2 lata, a naprawdę mówię to totalnie bez żadnej napinki. Robimy kawał dobrej roboty. Nie mówię tutaj indywidualnie, tylko i wyłącznie o sobie, bo jak sama nazwa mówi, Viking Team, czyli jest to team, to jest ekipa, to są ludzie, wspaniali ludzie, którzy tworzą moją markę razem ze mną, pomagają pchać ten wózek sportowy do przodu. I naprawdę na przestrzeni 2 lat udało się zorganizować kilka fajnych wydarzeń, kilka fajnych seminariów, naprawdę z ciekawymi, bardzo ciekawymi sportowcami, przede wszystkim fajnymi ludźmi.
Najważniejsza jest pasja, najważniejsze to mieć wizję, mieć cel, dążyć do niego. Patrząc z perspektywy czasu, jestem dla siebie przede wszystkim ogromnym przykładem, ogromną inspiracją, że można tak naprawdę. Bo pierwsze, co pojawiło się w moim życiu, to właśnie pasja. To zaangażowanie, to dyscyplina, to poczucie obowiązku względem własnego rozwoju. I to doprowadziło mnie właśnie do miejsca, w którym jestem dzisiaj. Do miejsca, w którym zawsze marzyłem, żeby być. I za to jestem ogromnie wdzięczny i naprawdę bardzo szczęśliwy, że udało mi się dopłynąć moją wikingowską <laughs> łodzią do tego momentu. Jaram się, nie ukrywam, ogromnie seminarium z Joanną Jędrzejczyk. Jest to inspiracja dla mnie, myślę, że nie tylko dla mnie, a dla całego środowiska sportowego. Także no co, już się nie mogę szczerze powiedziawszy doczekać, aż uścisnę jej dłoń i będę mógł się przyglądać temu, jak przekazuje wiedzę. Przede wszystkim temu, jak ludzie, którzy przyjdą, czerpią satysfakcję z tego, że mi właśnie udało się zorganizować takie wydarzenie. To jest bardzo fajne i to też napawa mnie ogromną satysfakcją oraz motywacją do organizowania częściej takich eventów, oczywiście z pomocą mojego teamu, z pomocą ludzi, którzy dobrze mi życzą i którzy jednym krokiem idą ze mną w kierunku rozwijania swojej pasji i realizowania celów. To jest ogromnie ważne, mieć takich ludzi, taką ekipę wokół siebie. Każdy z nas jest energią, każdy z nas tworzy energię indywidualnie. To teraz sobie pomyślcie, co się dzieje, jak te wszystkie energie się synchronizują ze sobą. No właśnie dzieją się takie rzeczy jak dzisiaj. Często zadawane pytanie to skąd się wzięła we mnie taka inspiracja do stworzenia klubu sportowego, skąd nazwa Viking Team i tak dalej. To może tak pokrótce Wam przedstawię, jak to wyglądało. Wszystko zaczęło się od mojego debiutu, od walki na Wotore, gdzie federacja po prostu wymagała jakiegoś pseudonimu od zawodnika, a ja przez to, że lubię, że tak powiem, nurkować w leśnych potokach i kocham naturę, to najbliższa ksywa ringowa, że tak powiem, jaka była mi na ten moment bliska, to właśnie Wiking. I po debiucie na gołe pięści dla Federacji Wotore właśnie powstał klub Viking Team i to był strzał w dziesiątkę. Pamiętam, mój kolega mi powiedział wtedy: Kamil, to jest decyzja, której nie będziesz nigdy żałował. To jest decyzja, która wyniesie cię na piedestał. To jest decyzja, która zmieni twoje życie. No i tak się stało. Nie żałuję nawet przez moment tego, co się wydarzyło wtedy, tego, co się wydarza, bo przecież to są moje decyzje i tylko ja jestem za nie odpowiedzialny tak naprawdę. Także jestem dumny, że udało mi się wyprowadzić swoją markę na światło dzienne i przebić się gdzieś tam, przepychać się łokciami w tym świecie sportowym i wyrobić sobie jakąś pozycję. Choć mówię Wam i obiecuję, to jest dopiero początek tej przygody. Dojeżdżamy właśnie do miejsca docelowego, że tak powiem, do, można powiedzieć, Walhali. Z mojego klubu dzisiaj Walhalla przeniosła się tutaj właśnie na ulicę Nadbrzeżną. Hala widowiskowo-sportowa, Mosir. Jesteśmy na miejscu, także co, no kosmetyka, dopinanie szczegółów i co, z niecierpliwością będziemy oczekiwać naszej wspaniałej mistrzyni. Właśnie za chwilę otworzą się wrota. Wrota piekieł, które zapłoną dokładnie o godzinie 14. Ciach.
Bieg bokserski. Żartowałem. <laughs> Słuchajcie, witam Was wszystkich serdecznie. Jak widać, udało się zorganizować seminarium z naszą wspaniałą mistrzynią, Joanną Jędrzejczyk. Proszę, przywitajmy ją gromkimi brawami. Ja jeszcze zobaczę, czy prawdziwa. Dobra, okej. No cóż mogę więcej powiedzieć. Bardzo się cieszę. Tak liczne przybycie. Mam nadzieję, że będziecie się bawić dobrze i każdy wyłuska coś dla siebie. Oddaję teraz mikrofon Joannie, żeby dodała kilka słów od siebie.
Cześć wszystkim, dziękuję trenerze za zaproszenie. Ostatnio <laughs> dużo się tego dzieje, dużo, dużo seminariów prowadzę, zwłaszcza w okolicy, także szkoda, że się nie połączyliśmy wcześniej, <laughs> ale cieszę się, że finalnie tu jestem, że będziemy mieli okazję potrenować, że będę mogła się podzielić z Wami moim doświadczeniem. Proszę zadawajcie pytania, nie czajcie się. Zrobimy taki trening z półtora godziny, później siądziemy, porozmawiamy, bo wiem, że trochę czas nas nagli ze względu na salę, ale znajdziemy czas na wszystko, także pomyślcie też o pytaniach, które zadacie. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Ja nie żartuję jak trener, także zaczynamy i pozycja pompki. Lecimy. Żartowałam, <laughs> dobra.
2-0.
2-0, słuchaj.
<laughs>
2-0. Musimy uważać, bo nie macie butów, ale wiecie co, zajmijmy sobie tą połowę boiska, żeby nie biegać po całym. Zrobimy taką biegową rozgrzewkę na początek. To jak mamy tą czerwoną linię połowy boiska, to możemy tutaj tą białą linię ogarniać do czerwonej i biegamy tylko wokół tej połowy boiska, dobra? To zaczynamy, zapraszam. Już teraz nie na żarty zaczynamy i rozgrzewkę i przechodzimy dalej.
Jest Joanna Jędrzejczyk, oczywiście gwiazda dzisiejszego dnia, natomiast jeszcze jedna osoba zawitała tutaj na moje zaproszenie, Robert Bryczek, aktualny zawodnik Federacji Oktagon, Czechy, świetny zawodnik MMA, mój kolega, bardzo miło Cię, Robercik.
Dziękuję za rekomendację. Bardzo miło mi tutaj gościć u Kamila, Viking Team.
Tak,
Frekwencja dopisuje. No i oczywiście Asia Jędrzejczyk, no to marka sama w sobie.
dokładnie. Także co, pozdrawiamy.
Pozdrowienia.
Pamiętajcie, jeżeli będziecie się zachwycać tym wspaniałym materiałem, to nie zapomnijcie o tym, żeby zwrócić uwagę tutaj na tego to cudotwórcę, firma Noel, Tomek Baczyński, któremu bardzo dziękuję za współpracę oraz zaangażowanie się tutaj i pomoc w rozpromowaniu tego wspaniałego wydarzenia.
Witam serdecznie, nazywam się Renata Gajdosz. Jestem ze Szkoły Podstawowej nr 14 w Nowym Sączu. To moi wolontariusze. Dzisiaj pomagamy Wiktorii Wróbel. Jesteśmy ze Szkolnego Koła Caritas. Bardzo chętnie pomagamy w wielu akcjach charytatywnych. Bardzo lubimy pomagać. Prawda? Lubimy pomagać!
Zbieramy 10 milionów złotych na lek, który uratuje życie naszej córeczki Wiktorii. W Polsce ten lek jest refundowany, jednak nasza córka z powodu złego stanu zdrowia nie zakwalifikowała się do tej terapii. Dlatego jesteśmy zmuszeni walczyć o jej życie i zbieramy sami na ten lek. Dziękujemy panu Kamilowi Janikowi z Viking Team za pomoc, za to, że możemy dzisiaj tutaj organizować zbiórkę. Dziękujemy.
Witam kolejny raz, moja twarz w kamerze.
A tuż obok mnie, jak widać, seminarium z Joanną Jędrzejczyk. Frekwencja naprawdę fajnie dopisała. Są kluby z całej Polski. Fajne nazwisko Robert Bryczek, ex-mistrz Federacji FEN, aktualny zawodnik mocnej federacji czeskiej Oktagon. Kluby tak naprawdę z całej Polski. K1 Biecz, Boruta Team, Dexter Team, jeden z lokalnych klubów tutaj nowosądeckich. Moi zawodnicy zaciekle trenują, szlifują swoją formę przed zbliżającymi się startami. Na pewno spotkanie Joanny Jędrzejczyk będzie dla nich ogromnym impulsem do dalszej pracy oraz motywacją.
To jest moja sparring partnerka Katarzyna.
Paweł!
<laughs> Zajęcia bardzo fajne. Dobrze było się wybrać po dłuższej przerwie. Naprawdę fajne, fajne przypomnienie i bardzo fajna, motywująca rozmowa, wypowiedź na sam koniec.
Mnóstwo praktycznych rzeczy, jeżeli chodzi o walkę, jeżeli chodzi o zastosowanie potem w praktyce, czy to na sparingach, czy to na normalnych treningach, nawet dla takich osób w moim wieku. Zapraszam.
Co wam się najbardziej podobało?
Nie wiem, kopnięcia, jak pokazywała pani Jędrzejczyk.
Dowiedzieliście się czegoś nowego?
Dowiedzieliśmy się dużo rzeczy.
Tak?
Fajnie było.
No co, spoko wszystko, nie? Na pewno fajne przeżycie, warto było przyjść. Kto nie przyszedł, no to stracił sporo według mnie osobiście, nie? Także fajnie, fajnie. Polecam naprawdę każdemu.
Jak ogólnie atmosfera dzisiaj na imprezie?
Super, jak zawsze już miałem okazję chyba drugi albo trzeci raz gościć na seminarium Asi i za każdym razem mega profesjonalne podejście, super atmosfera, bardzo merytorycznie tłumaczy. No i zestaw technik, można powiedzieć, no, z topowych gymów tak naprawdę na świecie, z topowego poziomu. Dlatego uważam, że warto korzystać z takiego doświadczenia, tym bardziej, że Asia regularnie jeździ po całej Polsce i super inicjatywa też ze strony Kamila, że zaprosił Asię i naprawdę świetnie zorganizował cały event.
Jesteśmy z Makowa Podlaskiego, mamy taki swój klub Boruta. No i co, przyjechaliśmy, mamy tu 2 godzinki drogi. Kamil Janik jest bardzo dobrym moim przyjacielem, także zaprosił nas i przyjechaliśmy. Trening bardzo super, tutaj bardziej chłopaki się wypowiedzą czy dziewczyny.
Jak
No, trening był konkretny, podobało się nam bardzo, wymęczyliśmy się dość, dość konkretnie. Jakąś wiedzę przyswoiliśmy.
A panie, jak się podobało?
Jest dobrze.
Super było.
Podobało fajnie bardzo. Polecamy wszystkim.
Tak.
Dużo fajnych technik, których na pewno będziemy używać, będziemy powtarzać u siebie w klubie na treningach, także na pewno coś wykorzystamy, a w przyszłości gdzieś będziemy chcieli wykorzystać to na swoich walkach. Także dziękujemy ślicznie za zaproszenie i za super treningi.
Także dziękujemy za to seminarium. Trenerze, tobie również dziękujemy. Pozdrawiamy. <laughs>
Cześć kochani, tu Joanna Jędrzejczyk, jestem gościnnie w Nowym Sączu. Oczywiście oprócz inicjatywy sportowej zapraszam Was serdecznie, zachęcam Was serdecznie do wspierania Wikusi, która walczy z SMA. Jest grupa na Facebooku, są różne licytacje, oczywiście jest zbiórka Nasi Pomaga. Ja podpisałam dzisiaj fanty na tą zbiórkę, pomagajmy, bo nie wiem, kiedy my będziemy mieli a pozwolimy tej małej istotce żyć.
Dzień dobry, witam Was kochani bardzo serdecznie w moim studio. Dzisiaj moim gościem jest nasza wspaniała mistrzyni Joanna Jędrzejczyk. Witam.
Hej.
Ach. A tak na poważnie.
Nie tylko wspaniały człowiek, trener, ale widzę, że ty mógłbyś w telewizji pracować, co?
Wiesz co, właśnie słyszałem kilka takich opinii, że mógłbym prowadzić gdzieś tam wiadomości na TVP, <laughs> także wiesz.
Że masz spoko głos?
Chyba na razie zbastuję i zostanę <laughs> na swoim stanowisku.
No raczej tak.
A tak już troszeczkę poważniej. No co, jesteśmy po seminarium, które udało się zorganizować z ramienia mojego klubu. No niestety nie u mnie w klubie, natomiast tutaj na hali Mosir, ze względu oczywiście na frekwencję. Z czego jestem, szczerze powiedziawszy, bardzo szczęśliwy. Organizując wcześniej seminaria z zawodnikami tutaj z polskiej sceny sportu walki, takimi jak Tomek Sarara, Marcin Różalski, Kamil Jenel, Bartek Batra, Iwona Nieroda, ostatnio Radek Paczuski, no i teraz wisienka na torcie Aśka Jędrzejczyk. Cóż mogę więcej powiedzieć? Myślę, że każdy, kto uczestniczył dzisiaj w tym seminarium, nie zawiódł się, jest zadowolony, dlatego że jak już kiedyś wspominałem, warsztat umiejętności, wachlarz technik, które posiada w swoim asortymencie Aśka, które posiadasz, myślę, że starczy dla każdego najbardziej wyrachowanego zawodnika K1 Muay Thai, bo pod te dwie dyscypliny było to seminarium ukierunkowane. Będzie tego więcej, będzie tego więcej. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze kiedyś Ciebie, Aśka, zaprosić tutaj do...
Z chęcią wpadnę, tym bardziej po zobaczeniu, po doświadczeniu tego tak naprawdę, jakie umiejętności mają twoi zawodnicy, a przede wszystkim zawodniczki, bo masz naprawdę dziewczyny walczące na petardzie, także zdecydowanie wpadnę. Ja jestem również zadowolona z frekwencji, z ilości osób, z otwartości, z tej wiedzy i z tego flow, z tej łatwości w ogóle współpracy, bo też dużo czasu nie mieliśmy na organizację, także ogromny szacunek do Ciebie za to, jakim jesteś trenerem, bo to, co ja powiedziałam po seminarium, że bardzo dużo klubów, trenerów, którzy są filarem Którzy są filarami klubów, oni często są zamknięci, że uważają, że to, czego oni uczą, to jest najważniejsze, że seminaria to tak mniej i oni zapominają to z wiekiem, że na początku działalności klubu oni częściej organizują seminaria, czy jeżdżą się douczać, a później już myślą, że tylko te doświadczenie wystarczy. Niestety ta gra cały czas się zmienia i to świadczy naprawdę o dużej inteligencji, otwartości trenera, który gdy organizuje właśnie te seminaria. Także dziękuję.
Fajnie, w zupełności się z Tobą zgadzam. Jak najbardziej z doświadczenia, gdzież też wiem o tym, żeby zawodnik mógł się rozwijać, żeby był bardziej kreatywny w swojej formie i tak dalej, to trzeba jeździć, trzeba się rozwijać, trzeba uczestniczyć właśnie w seminariach.
Tak. A uczyć się możemy od każdego, prawda? I wszędzie.
Oczywiście, że tak, oczywiście. Ja mówię, że zawsze nawet najgorsza łamaga może nas czegoś nauczyć, więc trzeba być bacznym i obserwować.
Tak.
No i co? No i chyba tym akcentem możemy zakończyć te kilka słów, podsumowując to, co wydarzyło się w Nowym Sączu na hali widowiskowej na ulicy Nadbrzeżnej. Także co, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za przybycie.
Dziękujemy, ja dziękuję trenerowi, wszystkim uczestnikom i organizatorom, bez których te seminarium by się nie odbyło po prostu.
Piona. Ja też zarapuję, dziękuję.
Dziękuję.
<laughs>